Powitać, powitać Państwa, łuf, łuf, z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Astroneer. Odcinek czterdziesty ósmy, zaraz będzie odcinek pięćdziesiąty, wow. Szybciutko mija, superancko. Wow. Oh. Jestem niezmiernie wdzięczny, mamy sto osiemnaście subskrybentów w momencie nagrywania tego filmu. Ten kanał naprawdę się zaczyna bardzo, bardzo rozwijać. Jestem niezmiernie wam za to wdzięczny. Przy stu dwudziestu osobach planuję robić serwer na Discordzie, więc będzie im więcej nas, tym weselej. Oczywiście nie zmuszam nikogo do subskrypcji, to jest dobrowolna wola. Jak i do pozostawienia łapki też jest dobrowolna wola. Zapraszam jedynie do zrobienia tego, ale nie zmuszam. Może kiedyś zrobię o tym odcinek, że ja nie będę zmuszał, nie będę prosił o łapki, bo to jest według mnie niestosowne i nie fair względem widzów. Dobra, przechodząc do gry. W dzisiejszym odcineczku będziemy lecieć do kolejnego nam. Do nam na innej planecie, tak. Potem zaczniemy robić co nieco inne rzeczy. Będziemy zbierać malachit, e, bezpieczne rzeczy, takie rzeczy, perfekcyjna złożoność, rafineruj stop nanowęgla, wydrukuj R T G, e, rafineruj stop nanowęgla. Pytanie, co potrzeba, żeby zrobić ten stop nanowęgla? Jestem wręcz ciekawy. E, stop nanowęgla, stop tytanu, stal. Uuu. Jest to jednak troszeczkę drogie. Ale dobra. Nie, nie czas na takie rzeczy. Jak wiecie, też w ostatnim odcinku udało się nam deseczkę zgarnąć własną. I mamy deseczkę. Dobra, lecimy na planetę, na której powinien być nam. Tylko nie pamiętam, jaka to była teraz planeta. Eee, to była planeta... Niech zobaczę. Nam na Desolo. Na Desolo, Desolo. Eee, na Wesani, dobra. Wesania. Dobra. Wiemy już gdzie. Lecimy więc. Wzium na inną planetę, przyjaciela. Sylwia. Wesania, egzotyczna planeta. Dobra. Mm, też pojawił się w tym tygodniu prawdopodobnie odcinek z kolejnej e, części naszych przygód w... Jak to się nazywało? W Valheimie, oczywiście. Więc mam nadzieję, że doczekacie się w końcu tego odcinka. <laughs> Dobra. Ee... Więc tak, silikon, pyk. Są tam specjalnie silikon i węglik wolframu. Kompas. Dodam w tamtą mańkę. Oke, doke. Lecimy. Gdybyśmy mieli jakieś checkpointy z tlenem albo coś pod ten deseń, byłoby nam łatwiej o wiele. Ale nic na to nie poradzę. Jest jak jest. Przejedziemy się ponownie. E, też możecie pisać w komentarzach, e, czy zbliżamy się powoli do końca gry też, bo raczej w końcu skończą się nam zadania i będziemy musieli skończyć naszą przygodę w Astroneer, ale zanim do tego dojdzie, chciałbym po prostu pospędzać z wami tutaj jeszcze pięknych parę chwil, parę odcinków, paręnaście odcinków, mam nadzieję, że jeszcze z tego wyjdzie. Chociaż dwadzieścia byłoby super. Ale no, jak damy radę, tyle ile nagramy, tyle nagramy. Też dziękuję wam ogólnie za wsparcie, za to, że jesteście i za to, że po prostu tyle dobrego dla mnie robicie. Że podobają się wam moje filmy, jest mi niezmiernie miło. Jak i pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają ten film. Gorąco pozdrawiam. No i ech, zobaczymy się po krótkim cięciu. Bo oczywiście nie będę was zanudzał tutaj gadaniem moim i e, przebywaniem trasy do nam. Więc widzimy się za trzy, dwa, jeden. Witam ponownie. Jesteśmy w nam. U, deseczka nie da rady. Sadga. Szkoda trochę. A dobra, gdzieś to jakoś tak przyjechaliśmy kiedyś. To się udało. Wsuwamy plasticzek. O, i materiał resztę. Dalsza rafineracja. Bajty. Projekt analizy. Wsuń expochipy do nam. Trzy expochipy potrzebujemy wsunąć. Także więc pora przyszykować się na kolejne expochipki. Ju. Znaczy się to raczej nie będzie coś ciężkiego. Mam taką nadzieję oczywiście. Bo powinniśmy mieć parę expochipów w bazie, aczkolwiek nie wiem, czy nie będzie ich tutaj gdzieś po drodze e, do zebrania też. No dobra, zobaczymy. Więc widzimy się przy rakiecie z dynamitem. A więc jesteśmy przy naszej rakiecie. Mamy tutaj dynamit? Nie, nie mamy. Niestety mamy go w domu. Mm, będzie trzeba wrócić w takim razie. Ale mamy organicznego dużo. To jeszcze więcej tego, paliwa w, Węgla! Jeszcze więcej węgla. Ale to szybciutko się ogarnie. Raz, dwa będzie. Eee, Kalidor, Sylwia. Lecimy na Sylwię. Musimy wziąć trzy ze sobą eee, expo chipy i ogarnąć sobie dalej te nam nasze. Z góry przepraszam, jeśli e, słyszycie, że mam zatkany nos. No. Jest taki okres dalej, jaki jest. Nie, choróbska dalej trzymają niestety, ale w końcu znikną. Mam taką nadzieję. <laughs> Dobra, organiczny, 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 organiczny. E, ziemia, pyk. Się pozbyliśmy ziemi. I organiczny pach. Dobra, a więc tak. E, expo chip raz, dwa, trzy. Trio. Jest, jest. Oke, doke. Więc lecimy z powrotem na naszą Wesanię. Trzy expo chipy mamy. Eee, Glacio. Wesania. Okej. Hmm, gdzie tutaj nasze lądowisko? Czy nie ma czegoś bliżej obok naszej, jakby to powiedzieć, e, miejsca, do którego byśmy musieli się udać, do naszego nam? Tam jest dopiero nam, to trochę kawał drogi jest, kurde. To bez pojazdu jest cienko to widoczne. Dobra. Lecimy tutaj. No znowu samochodzikiem będzie trzeba dojechać ten kawałeczek. Ajajaj, karamba. No dobra. Mm. Mamy te trzy expo chipki. I jedziemy w sumie. Co tam pozostało? Dobra. Y zobaczymy się ponownie przy nam, żeby wam nie męczyć tutaj czasu. Więc jesteśmy, jak widzicie, już dojeżdżam ponownie do nam. I zobaczymy, co się będzie tym razem tutaj działo. Jestem ciekawy. O ile znowu się nie wywalę. No właśnie. Ach, jak ja to kocham. Uwielbiam wręcz, powiem wam. Się wywalać. Zium. Dobra, idziemy.
Podjedziemy sobie deską naszą, dzięki której mniej chyba nawet i zużywamy innych rzeczy. Raz, dwa i trzy. Eee, bajty. Produkt gotowy. Aktywuj nam na Wesani przedmiot S P S, hydrazyna. Schematyczny S P S. Dwie hydrazyny dostaniemy. U. I wybuchnie. Ja wam mówię, wybuchnie. Wiedziałem. No dobra, produkt gotowy. Eee, bezpiecznie. Uzyskaj próbki marketinu do oceny. Cóż, aktywuj komnatę przejścia. Okej, te komnaty przejścia też będzie można zrobić w następnych odcinkach, tak myślę. A my musimy wrócić do lądowiska, bo tam na nas coś czeka. Jestem ciekawy co. Jestem bardzo tego ciekawy. Co nas tam czeka? S P, jakiś to był pojazd, ale nie pamiętam jaki teraz. I schemat do niego dostaniemy oraz dwie hydrazyny. To jest paliwo za darmo. Więc mnie to cieszy. A więc widzimy się przy rakiecie. A więc dojeżdżamy do naszej rakiety, kochani. Jej. Kolejny problem zostanie zażegnany. W sumie kolejne zadanie zostanie wypełnione. Wow. Ale nam to mija. Dobra. Pyk. E, to, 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 to. Wracamy. Zobaczymy. Jestem bardzo, bardzo zaciekawiony, co takiego dostaniemy. Jakiś pojazd, jeśli że się nie mylę, to był. Sylwia. Pyk. Wylądujmy na niej. Okej, nasze lądowisko jest tuż za rogiem. Lądujemy i będziemy zadowoleni. I wylądowaliśmy jeszcze na dobrym lądowisku. Też jestem zadowolony. Pyk. Witam, witam Państwa. Zobaczmy. Produkt gotowy. Dwie hydrazyny. E, lekki statek zwiadowczy pionowego startu i lądowania. Ma dwa małe baki, średnie baki i tlen lata na hydrazynę. O!
Się może będziemy mogli się poczuć niczym w Star Warsach. <laughs> Star Wars, tak. E, lekki pojazd sobie wyjmiemy, tego włożymy. Gazik, na razie papa. Ale lata na hydrazyna, to, na hydrazynę to będzie więcej hydrazyny w takim razie też potrzeba. Oj, chyba będzie trzeba więcej hydrazynki ogarniać. E, dobra, co teraz mamy? Ukończone. Kopiąc głębiej, zbierz malachit. Trzy malachitu. Umieść e, schronienie lub lądowisko na Desolo. E, na Glacio i Atrox. Dobra, bezpiecznie na... Nie, dobra, takie coś, na schronienie gdziekolwiek byś nie wylądował. E, bym mógł zrobić schronienie razy raz, dwa, trzy. Trzy schronienia, tak? A schronienie, takie coś. E, duży łazik, lądowisko. O, aluminium i ceramiczne. Ile? Ceramiczny razy dwa i aluminium razy jeden. Okedoke. Ceramiczny. Oj. Razy dwa. Aluminium, pyk. Aluminium nie mieliśmy więcej przypadkiem. Aluminium, ale... Eee, a ta średnia? Duża piec, laboratorium, platforma. Transporter to nie. Eee, dynamit nie. Średnia drukarka. Duża drukarka. Hmm, dziwne. Eee, glina, dwie gliny. Dobra, niech się zrobią już te dwie gliny. Będę tak zadowolony i tak. E, nie ma dostępnych wydarzeń. Dobra, schronienia. Pykuraku dwa. Lądowisko dwa. Pakujemy. Robimy misje poboczne. I pyk. Krzesełko e, na razie tu, to tu. Na pewno jedną hydrazynę tu dam. E, odblokuj sto schematów. Bierz malachit. Malachit? Ja wiem, że... O, ale nas dało. Troszeczkę nas coś walnęło. Malachit wiem, że tutaj gdzieś był.
Jeśli się bodajże nie mylę. Tak. Tylko gdzie on się schował? Jest, malachit. Wracamy. Szybciutko. Fajna jest ta deseczka, bardzo. Bardzo szybki dystans można zrobić na niej. Aha! Super! Fajnie! Umarliśmy. Super, przez wysokość. Jej, śmierć. Głupia śmierć. Jaka głupia śmierć. Ajajajajaj. O ludzie, nigdy tak nie popełniłem takiego błędu. Aż do teraz. Ja nie mogę. O, pieseł, pieseł, pieseł. Dobra. Ech. Pyk. I pyk, dobra. Mamy. Ale żem odwalił banianę jak szalony Johnny. Dobra. E. <coughs> Powinniśmy mieć jeszcze jedno aluminium. Właśnie. E, glinę przetopimy na to. A malachit też. E, kopiąc głębiej. Właśnie zbierzemy sobie. Pyk. Dziwny obiekt. Okej. To wygląda jak dom. Nie można naaktywować na tej planecie. E, nie można ak- punkt rozmieścić nad Glacjo. Uuu. Czyżby potrzeba było bazy na Glacjo? Brzmi to interesująco, jak i dosyć niebezpiecznie. Schronienie. E, plastik i silikon razy dwa. Plastik razy dwa. A silikon potrzebuje żywicę i kwarcyk. Szlak by to trafił. To nie znaczy nie, nic, nic nie mówiłem. <laughs> S P S. <laughs> Na Glacio, tak. Śledzone, snow. Umieść aktywny dziwny obiekt na powierzchni Glacio. Kolejne rzeczy w sumie mamy. Bezpieczne. Na Desolo, Glacio i Atrox mamy umieścić. Byśmy musieli iść po troszeczkę, ale dosłownie troszeczkę materiałów w postaci... Hmm. W postaci, jak to się nazywało, kwarcu. Ale to chyba na następny odcinek zostawię nam. Bo już się nam kończy czas odcinkowy. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, że następnym razem e, to zrobimy. Dobra, e, na pewno się przygotujemy. Więc e, będę zadowolony, żeby nie umrzeć ponownie, bo nie chciałbym umierać znowu, jak gałgan. Chociaż do kwarcu tutaj mamy bliziutko straszliwie. Kwarcyk jest po naszej stronie tutaj. Szybciutko. Bezproblemowo ogarnęliśmy temacik, więc jestem zadowolony. Fajna ta deseczka. Dobra, e, kwarcyk. E, żywica. Żywice mamy dwie. Pyk. Silikon. Pyk. E, natleniacz. Aluminium i ceramiczny. To w sumie na dobrą naszą jest, że nie wywaliliśmy tego. Silikon. Ponownie. Kwarcyk tutaj zostaniesz. Dobra. Więc zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania, kochani. No i co mogę życzyć wam? Spokojnego, dobrego początku tygodnia, bo ja nagrywam to w poniedziałeczek. I co? Trzymajcie się, cześć i żegnam was, kochani. Bajo!